Ja bym jeszcze się zastanowił nad takim przypadkiem, że mamy z jednej strony ten samolot terrorystów, a z drugiej strony na przykład Bach, Beethoven i Sibelius. No, panie profesorze, musi się pan zgodzić, że to jest sugestywna sytuacja.
Pan doktor Zając wpisał mi tutaj w komentarzu, że katedra będzie musiała uruchomić taką linię wsparcia dla osób zmuszonych do słuchania muzyki, którą właśnie zaproponowałeś. Wobec tego zastanawiam się nad tym, ale okazuje się, że mamy już jakąś grupę uciemiężonych bardzo i doktor Zając postanowił wystąpić w ich imieniu, teraz widzę, tak?
Bardzo mi miło. Serdeczne pozdrowienia dla pana doktora Zająca.
<clears throat> Ja z nim sobie pogadam później już poza.
Tak. Właśnie proszę, proszę, proszę się zastanowić nad...
Tak, to on powinien się zastanowić raczej.
No, proszę.
Zwłaszcza, że publicznie umieszcza takie komentarze. Słuchajcie, teraz będzie zupełnie trochę odmiana ról. To znaczy ja będę siedział bardziej bierny, a wy będziecie pytać się mnie o to, co nie wiecie w zakresie kontratypów, co może trwać kilka godzin, z tego się orientuję, nie? No bo no niestety tak.
Niestety.
Ale zacznijmy od takiego testu dla was. I to jest test dla wszystkich, ponieważ tak mogą wyglądać pytania argumentacyjne. Proszę o taki slajd jeden. To jest treść przepisu mówiący o pomówieniu, taki typ czynu zabronionego pomówieniu. Nie jak ktoś coś złego o kimś mówi, nawet jak to jest prawdą, ale robi to publicznie, na przykład w internecie coś umieszcza, jakieś takie różne brzydkie rzeczy, naraża na utratę zaufania, na przykład właśnie opowiada, że jakiś profesor medycyny mówi o terapiach tymi komórkami macierzystymi, a to jest na przykład szarlataneria, nie? No to może mieć przybrać postać na przykład takiego właśnie pomówienia. No i teraz przechodzimy do kolejnego slajdu, bo okazuje się, że nie zawsze pomówienia, no właśnie, nie zawsze pomówienia stanowią przestępstwo. Jest taki artykuł 213, który mówi tak, że nie ma przestępstwa określonego w artykule 212, czyli tego pomówienia nie ma. Pomińmy ten paragraf pierwszy. Bardziej nas interesuje paragraf drugi. Nie popełnia przestępstwa, kto publicznie podnosi lub rozgłasza prawdziwy zarzut, czyli to rzeczywiście jest szarlataneria, tak? Prawdziwy zarzut dotyczący postępowania osoby pełniącej funkcję publiczną. Okoliczność wyłączająca winę, kontratyp, brak przestępności z uwagi na brak realizacji znamion w ogóle, czy to jest okoliczność wyłączająca karalność? Jak w ogóle takie przepisy rozgryźć? Jak wam się wydaje? Od czego by zacząć? Jakby ktoś zadał pytanie, czy to jest coś, co powoduje legalność takiego działania? Co znaczy legalność? Bo to zawsze warto się o to zadać pytanie. Legalnie działam w ramach kontratypu, czyli w takim razie nikt mi nie może przeszkodzić.
Nikt nie może powiedzieć, że ja robię coś nielegalnego i mi przerwać to. Czyli ja cały czas mogę teraz chodzić po tym internecie, opowiadać szarlatan, szarlatan, szarlatan. Jak wam się wydaje, czy to coś jest kontratypem, czy to jest okoliczność wyłączająca winę, czy może coś, co w ogóle dekompletuje zespół znamion, w ogóle nie ma realizacji znamion typu czynu zabronionego. Nie jest to pomówieniem w ogóle takie działanie. Jak to rozpoznać? Jak to się rozeznać w tym? Macie jakiś pomysł?
Znaczy pomiędzy rozróżnieniem tych przepisów, które regulują okoliczności wyłączające winę, a tych, które regulują wyłączenie bezprawności, to zazwyczaj albo zawsze za tymi pierwszymi, czyli wyłączającymi winę, w uzasadnieniu w ogóle ich obecności stoi anormalna sytuacja motywacyjna po stronie działającego, tak, i różne tego odmiany.
Mhm.
Natomiast w przypadku kontratypów wyłączających bezprawność, no to mamy, to są zazwyczaj takie kategorie, które możemy z góry założyć abstrakcyjnie, że to się opłaca, że tam dochodzi do jakiejś kolizji dóbr, które jednak możemy przesądzić, że to jedno jest bardziej ważne albo drugie jest bardziej ważne, wartościowe. W tym przypadku mamy na pewno z jednej strony dobro w postaci czci, to jest przestępstwo przeciwko czci, tak, więc tej osoby, która jest pomawiana.
Mhm, tak, tak.
Z drugiej strony mamy nie tylko wolność słowa, bo to myślę, że jest pierwsza, natomiast też jakiś społecznie uzasadniony interes, tak, właśnie coś więcej. No i to po prostu abstrakcyjnie dochodzimy do wniosku, że to w takim przypadku, jeżeli mowa o osobie pełniącej funkcję publiczną, ponieważ mamy raz, że tą instytucję, czy to jakieś stanowisko, które też ma jakąś powagę swoją, może ją trzeba bronić, społeczny, jakiś interes społeczny, i dochodzimy do wniosku, że to jest bardziej ważne, to jest bardziej wartościowe i można tutaj to tak naruszyć tą cześć tego pełniącego funkcję społeczną, ponieważ to się opłaca. No, czy się z tym zgadzamy, czy nie, to jest inna kwestia, ale tak mi się wydaje, że dla mnie byłby to kontratyp dlatego.
Mhm.
Nie ma tutaj żadnej...
Dodajmy, że to się opłaca społecznie, znaczy to nie dla konkretnej osoby jest opłacane, tylko dla społeczeństwa, więc skoro tak, to powinniśmy uwzględnić to już na poziomie samego systemu prawa karnego.
No tak, tak.
Mhm. A słuchajcie, a wydaje wam się, że tutaj działa zasada subsydiarności, patrząc na ten przepis? No bo to wystarczy, że dowiedziałem się czegoś prawdziwego o złych cechach jakiegoś, nie wiem, tam no, osoby pełniącej funkcję publiczną, no to możemy, to jest bardzo szeroki krąg, bo to nie są funkcjonariusze publiczni tylko to jest każdy, kto spełnia, no tak można generalnie powiedzieć, jakąś istotną funkcję społeczną, nie?
No i coś się dowiedziałem o tej osobie, zarzut, czyli coś, co nie jest dla niej zbyt korzystne, no i zaczynam opowiadać. No to tak, wiecie, znowu jesteśmy w takim okresie Wielkiego Postu, ja tu będę robił, to odwoływał się do takich archetypów kulturowych, no więc gdzieś tam w tych archetypach kulturowych, jak się myśli o grzechu, najpierw idź do niego, poucz go tam, powiedz mu, a dopiero potem idź do kościoła i opowiadaj, co złego narobił, jak się nie poprawi. A tutaj od razu tak do kasy. Może najpierw należałoby wymagać, że należy pójść do tego kogoś, powiedzieć mu w oczy, proszę nie uprawiać polityki w kościele na przykład, o ile to jest osoba pełniąca funkcję publiczną, a dopiero potem to rozgłaszać, nie?
Ale być może to jest jakby osoba na przykład z wyboru pełniąca funkcję publiczną, poseł, i my wybierając go wcześniej, wybierając go następnym razem, kierujemy się tym, co on robi. To znaczy raz, że wierzymy w jego słowa, dwa, że obserwujemy jego zachowanie. Jak on ukrywa się z jakimś zachowaniem, albo inaczej, nie ukrywa się wcale, ale nie jest to powszechnie wiadomo, a wybory są powszechne. To jest przykład z posłem, on jest dosyć prosty, to oczywiście jest 1000 trudniejszych. To możemy dojść do wniosku, że to służy temu, żeby jednak wszyscy wiedzieli. Nie chodzi tu o jakieś wyjawianie czyjejś prywatności czy prywatnych rozmów, ale chodzi o coś takiego ważnego, tak? Że to jednak świadczy o tym, że on na przykład kłamie, on nie mówi prawdy, albo on jest zupełnie innym człowiekiem. Czemu my wybierając taką osobę albo godząc się z tym, że ona pełni jakieś funkcje, no mamy akceptować to zupełnie, nie mając pełnego stanu wiedzy o tym. To tak.
A może być też i tak, że po prostu nie przy wszystkich kontratypach ta zasada subsydiarności obowiązuje, no bo po myśli o obronie koniecznej też je tam tak do końca nie ma, nie? To jest inna sprawa. Słuchajcie, no.
Natomiast to, co, jeśli mogę mieć uwagę czy pytanie do tego kontratypu, to co mnie ciekawi, to jak bardzo to powinno być związane z działaniem osoby pełniącej funkcję publiczną. Znaczy, czy tutaj jednak nie ma implicite przekazanego tego, że to ma dotyczyć jednak jej działalności, a nie tego, że przygodnie ta osoba pełni funkcję publiczną, zupełnie niezależnie coś robi w swoim życiu prywatnym. I my wykorzystujemy ten przepis, żeby w ten sposób ją jakby w cudzysłowie legalnie pomawiać, dlatego że ona niezależnie zupełnie pełni funkcję publiczną. I w tym sensie wydaje mi się, że trzeba uważać, żeby też nie uznać, że ten jeśli to uznamy za kontratyp, bo raczej tak by wypadało, to ten kontratyp pozwala na dowolne działanie, jeżeli tylko mamy do czynienia z jakąś działalnością osoby pełniącej funkcję publiczną. Trzeba pamiętać, że jednak to musi jakoś się dawać uargumentować, że my w tym celu, że to jest jakby istotne dla jej publicznej działalności. Tak to bym dodał, wydaje mi się.
Zgadzam się z tobą i to by pokazywało, że jednak jakaś subsydiarność tam jest, choć trochę jest taka funkcjonalna, nie?
Też mi się tak wydaje.
Że ten zarzut musi być funkcjonalnie powiązany z funkcją tej osoby, że to nie chodzi o to, że w pełnym zakresie ona przestaje być chroniona jej cześć, nie?
Mhm.
Tylko że jednak jako osoba pełniąca funkcję publiczną, chociaż nie ma tam tego dopisku, że ma być w związku przynajmniej z pełnieniem jej funkcji ten zarzut postawiony, ale powinniśmy go chyba koncypować, pewnie odwołując się do zasady jakiejś proporcjonalności, nie? Gdzieś to w konstytucji ma swoje uzasadnienie. Słuchajcie, czego nie wiecie jeszcze o kontratypach, co byście chcieli wiedzieć?
Znaczy najpierw trzeba wiedzieć, co to są kontratypy, to jest zawsze ten problem, nie?
Właśnie, co to są kontratypy może od... Nie, dobrze, to...
Teraz się kompromitujecie trochę, nie? Ale to
No, co w sytuacji, ja mam nie na siłę, nie na siłę, nie na siłę, wcale nie.
na siłę trochę, nie? To widzę.
Co w sytuacji, kiedy my weźmy na tapet obronę konieczną i my nie do końca rozpoznajemy, jakie i w jakim stopniu dobra są zagrożone. To znaczy, weźmy przykład, bo to na przykładzie będzie najlepiej. Matka z dwoma dzieciakami małymi, no matka powiedzmy taka standardowa kobieta, dość silna, ale mieszka na pierwszym piętrze w domu jednorodzinnym i w nocy na parter tego domu włamuje się już bardziej potężny facet. Nie wiemy, czy on jest uzbrojony, zupełnie nie wiemy, czy on ma zamiar tylko ukraść, czy on ewentualnie jest gotowy naruszyć jakieś dobro, a jedyną jakby bronią tej matki w pewnym momencie jest element zaskoczenia. To znaczy ona wszystko, co może zrobić, to go na przykład z zaskoczenia uderzyć, no ale to nie chodzi o uderzenie go, żeby go zabolało, tylko żeby go unieszkodliwić. No, a nie będzie się przecież pytać albo wołać go, żeby zobaczyć, jakie jego intencje, czy on ucieknie, czy nie.
Tak.
Znaczy jest to jakieś ryzyko, jakaś niepewność i ktoś musi to wziąć na siebie, no albo ten włamywacz, bo co w sytuacji, kiedy ona na przykład godzi go nożem, oczywiście nie żeby go zabić, ona go nie chce zabić, ale godzi go w taki sposób, żeby go po prostu unieszkodliwić i dzwoni po policję, no bo ona nie ma pojęcia, a nie chce czekać. Mogłaby się schować na górze, ale to rezygnuje z obrony świadomej.
Mhm. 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 To rzeczywiście jest bardzo trudne, natomiast chyba jest tak, że ta obrona konieczna wymyka się spod tego kryterium takiej bezwzględnej proporcjonalności dóbr. To znaczy mówię o tym kryterium, że to się musi na koniec opłacać. Czyli innymi słowy, to jakby ktoś tam na chłodno stał z boku i się zastanawiał, a no to jakie dobra wchodzą w grę i nie ma sensu robić coś napastnikowi, skoro jemu chodziło tylko, nie wiem, tam o 100 złotych, które leżało na stole, nie? To szkoda jego zdrowia w związku z tym, nie? To się wymyka, bo w obronie koniecznej ta zasada proporcjonalności nie działa, tam jest mowa o rażącej dysproporcji, że wtedy kończy się obrona konieczna, jak jest rażąca dysproporcja. I oczywiście świadomość zaatakowanego no nie ma tutaj najistotniejszego znaczenia. On ma tylko wiedzieć, że dochodzi do zamachu na jakieś dobra, ale podlegające ochronie. To nie musi być sprecyzowana wiedza, co ten włamywacz może, co mogłoby się zdarzyć dalej z tej akcji. Musi być zamach bezpośredni oczywiście, wobec tego musimy mieć świadomość, że to już jest jakieś bezpośrednie niebezpieczeństwo dla naszych dóbr, tak?
Oczywiście subiektywnie ten, kto jest zaatakowany, szacuje, o co może chodzić. Czy że to szacowanie nie będzie takie, że no dostanę ciosa poniżej tam łydki albo gdzieś powyżej, tylko jest to problem zagrożenia, taki zorientowania się, czy chodzi tylko o mienie, czy chodzi tylko o moje zdrowie, czy może chodzi o bezpieczeństwo, wolność. I to jest chyba wystarczające. Zwłaszcza, że zwróćcie uwagę, że w obronie konieczny jest taki mechanizm, taki trochę ręcznego sterowania tym, z czym jest obrona konieczna. Ja już nie mówię o tym, że same przesłanki są dość płynne, nie? No bo rażąca dysproporcja dóbr, nawet jeżeli to jest oceniane w sensie obiektywnym, to tam będzie się mieściło bardzo dużo rzeczy. Znaczy może się okazać, że w istocie chodziło tylko o mienie, ale ona była przekonana, że dzieci też zostaną zaatakowane. W sumie czy o mienie, czy o dzieci można było go uderzyć na przykład, chociaż nie zabić, no to jak mówisz, Mikołaj, nie? Natomiast tam jest jeszcze jeden ręczny mechanizm w postaci takiej klauzuli niekaralności, wtedy jeżeli ktoś działa w wzburzeniu, czy tam z obawy związanej z samym zamachem. Pamiętacie, tam strach lub obawa uzasadniona okolicznościami zamachu. I ten przepis mówi, nie podlega karze. Czyli w istocie też nie ma odpowiedzialności karnej. Oczywiście to jest inny zwrot niż powiedzieć, nie popełnia przestępstwa. To nie jest kontratyp, to już jest okoliczność wyłączająca pewnie winę, będziemy o tym jeszcze mówić, ale w sumie na jedno wychodzi, to znaczy nie ma odpowiedzialności karnej. Oczywiście procesowo to trochę będzie inaczej wyglądało, ale w sumie do tego to zmierza, czyli można powiedzieć, jest tam pewien taki miękki mechanizm uwzględniania tego quasi błędu, tak, po stronie osoby broniącej się, jakkolwiek ten błąd jest trochę implicite już w środku tej obrony, znaczy zakłada się, że on nie musi sobie konkretnie zdawać sprawy, nie musi pytać włamywacza, proszę pana, ale czy zamierza mnie pan też pobić, gdyby przyszło to do czego, nie? No to wtedy już będzie wiedzieć, jak się bronić. No to jest absurd, to byłby jakiś kompletny, kompletny absurd. Słuchajcie, no pewnie powinniśmy przedłużyć ten set pytań i tak przy następnym wykładzie zrobimy, ale patrzę na zegarek, jest już dość późno i nie możemy za długo zamęczać słuchaczy, którzy mieliby ochotę tego słuchać, ale ci, którzy dosłuchali do końca, teraz będą mieli bonus. Ostatni slajd. Ha, niespodzianka. No, realizator tego naszego spotkania się też uznał, że jest po 14, <laughs> więc niestety będziemy, proszę Państwa, siedzieć już do końca tutaj. Udało się. To jest przepis, ja nie wiem, czy on jest aktualny, ale to nawet nie w tym jest rzecz. To jest przepis ustawy o zawodzie lekarza i lekarza dentysty, dotyczący tak zwanej klauzuli sumienia. No i takie pytanie, które no, jest ciekawe, więc dlatego warto go rozważyć także w perspektywie czegoś, co może się zdarzyć za kilka miesięcy. Czy ten przepis określa kontratyp, okoliczność wyłączającą winę, a może jeszcze coś innego? Jakie argumenty można by podać? Odpowiedź nie jest oczywista, więc dlatego najciekawsze byłyby argumenty, które mogłyby nawiązywać do tego, coście do tej pory słuchali. Wyłączamy ten slajd.
I oznacza to koniec naszego spotkania. Bardzo dziękuję za te wszystkie komentarze. Ja jeszcze je sobie przeczytam, jakby coś było do dopowiedzenia, to za tydzień będziemy o tym mówić. Jutro ukaże się na YouTubie Katedry wykład o winie, już nie taki doskonały jak pana profesora Zolla, ale w moim wykonaniu chyba sprzed 2 lat. On mi się najbardziej podobał ten wykład, wobec tego jego włączymy. I za tydzień spotkamy się znowu tutaj w poniedziałek o 12:30. Będziemy rozmawiać o winie, zwłaszcza o normatywnym rozumieniu winy, dalej o usprawiedliwieniu, czasy nadzwyczajne, więc ilustracji pewnie nie będzie nam brakować. Dziękuję Andrzejowi i Mikołajowi za tą rozmowę. No nie popisali się, no niestety. No, myślałem, że to trochę inaczej będzie wyglądało, no ale znaczy też
Tak można się było spodziewać też, prawda?
No tak.
Ale...
zakładałem się, że lekka kompromitacja nastąpi, trochę to się stało, no ale Boże mój, no nie wszystko jest doskonałe w życiu. No, trzeba się z tym sobie umieć teraz poradzić, wieczorem jakoś popracujecie nad tym, to ludzi was widziało, nie? To jest żenujące trochę, no ale dobrze.
No tak.
Dobra, trzymajcie się, chłopaki, bardzo dziękuję, do widzenia, widzimy się w takim razie za tydzień ze wszystkim.
Za pana też trzymamy kciuki, żeby było dobrze jakoś po dogadaniu. Hej.